Siemanko, z tej strony CRIStv. Zapraszamy was za kulisy gali DWM Fight Night. Dawajcie z nami. Widzę dzisiaj koszuleczka pod kolor włosów. Bardzo ładnie fituje.
Włosy pod kolor koszuleczki są, to jest specjalnie.
Super, poprawimy cię delikatnie. Technika.
Technika.
Uczysz techniki?
Nie siła, technika.
A ponoć prawdziwa siła techniki się nie boi.
Mam to i to. Teraz. <laughs> Kardio z techniką i zapas siły.
Siemaneczko, witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Jak tam nastawionko, panowie?
Dobrze, dobrze, dobrze. Jest.
Co dzisiaj kończysz gościa? I cach Bajera?
Tak, Bajera.
Ciach. Dzięki właśnie temu panu jest twarda ręka i szczęka pęka. Widziałem, że jesteś bardzo dobrze nastawiony do walki i też bardzo dobrze się przygotowałeś.
Walka u siebie w mieście przed własną publicznością, trzeba być dobrze przygotowanym. I wyjście się na pier...
Jeżeli miałbyś wybrać na przykład jednego freak fightera, z którym byś chciał stoczyć walkę, to kim by on był na przykład?
Oczywiście, że Denis Załęcki.
Ja jestem przygotowany zawsze.
Kategoria Open MMA, możemy się bez limitu czasowego, rękawice do MMA i jedziemy.
Jak długo trenujesz?
Z 10 lat, coś takiego.
To długo, to kiedy miałeś czas na to, żeby aż tyle lat spędzić na sali? Jak masz ile?
18.
No właśnie, to 10 lat to
Dobra, 10 lat. Przegiąłem jednak, żartowałem.
A ile? Tak racjonalnie?
No tak nie chce mi się liczyć, ale gdzieś od trzeciej klasy podstawówki, a teraz czwarta liceum.
No to i tak full. Jaką dzisiaj technikę kończącą byś sobie wymarzył?
Obrotowy backfist.
Jaka dzisiaj kończąca technika wlatuje od ciebie?
Dzisiaj walimy bombę na oko prosto w brzuch i podbródek w lewe ucho.
Czy jedziesz do Kołobrzegu na after? Powiedz mi.
No, zastanawiałem się nad tym, ale nie mam powrotu.
Jakby Kolumb zastanawia się, czy będzie powrót, to nie odkrył Ameryki, stary. To o to chodzi właśnie.
Idealnie pasuje, bo mam na imię Krzysztof, nie?
Musisz tam być. Krzysztof Kolumb, to jest ten gościu, który pojedzie do Kołobrzegu, a nie wie, czy wróci.
Ja byś strzelał, ile ważę teraz?
105?
107, kurde.
107? A! Żeby tak wyglądać, musicie tyle jeść.
Tylko i wyłącznie, tak. Od rana do wieczora, trzy posiłki dziennie.
Witamy serdecznie piękną uczestniczkę gali DWM Fight Night. Jak podobają Ci się walki?
A bardzo fajnie, wszyscy zawodnicy dają z siebie wszystko, jest naprawdę co oglądać, super.
Jest z nami młody dziennikarz, bardzo dobry w swoim fachu. Oglądam jego wywiady i naprawdę robi mega robotę.
Witam was serdecznie, siemano.
To jest Kevin, poznajcie go. Podejrzewam, że w niedługim czasie na pewno zrobi niezły i będzie o nim głośno.
Mam taką nadzieję, dzięki wielkie tutaj za komplement, za śledzenie. Dzisiaj robiliśmy relację z gali MMAfist.pl na fanpage'u, jeśli chcecie. Nie mogło was tutaj być, no to nadrabiajcie koniecznie.
Założyłem się z Kevinem Nowackim, że będzie pierwsza runda, minuta 30. I wiecie co było? <laughs> Minuta 35. Tam naciągnął, że niby wygrałem, a ja mówię do Adriana, co ty robiłeś? Jakiś trójkąt rękoma? Miało być tego, cep, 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 zejście.
Tak było, ale bez cepów. Wygrał walkę, ale jego mówię, miałeś szybciej to skończyć.
Dziś spotkaliśmy dwóch Tarzanów. Który jest prawdziwy? Zostawcie w komentarzu, który według was jest tym rzeczywistym Tarzanem. Hello, witamy.
To już się nagrywa?
To już się kameruje.
To się kameruje?
Jak wygląda?
Pozdrowić wszystkich rodaków. Polska dla Polaków, ziemia dla ziemniaków.
Jakie uczucia ci towarzyszyły w tym wszystkim?
Jak wyszedłem na prezentację, to po prostu było takie uczucie, że aż łzy same ciekły do oczu. Zawsze chciałem to przeżyć, patrząc, jak moi koledzy trenują i walczą. Było mi to dzisiaj dane i Suwa dzisiaj niestety musi odjechać z powrotem do Szczecina.
Oczekuję dobrych walk, chcę, żeby oktagon zapłonął. Chołuj, mam cię na oku, mam nadzieję, że wygrasz, nie? Bo pamiętaj, co nie odda ci mata, to mat ci może zabrać. A?
<laughs> Mamy tutaj czempiona białogardzkiego. Gratulujemy bardzo wygranej. Ja ogólnie
Podwórkowy Joe, ja nie wiem, czy wiecie, co nie? Że został na warsztacie ochrzczony nowym nickname'em do walki i ma teraz Podwórkowy Joe z białogardzkich ulic.
myślałem, że dzisiaj będzie taka akcja, że wskoczysz na walkę wieczoru, bo widziałem, jak się przebierałeś, gdzieś tutaj chodziłeś i wiesz...
Na rozgrzewkę z Damianem.
Okej.
Nie, na walkę wieczoru Mazyli.
No, tak, ale Dawid Romański.
Nie, zamykam się na walki w Białogardzie, wiadomo, nigdy nie mówię nigdy. No, ale mam duże głowy, duże nazwiska w planie, nie? Teraz, no także tu fajnie, że lokalnie chłopaki się biją, trenują też, niektórzy z nich u mnie na macie, trenujemy razem. Super, atmosfera super, klimat super, Damian wygrał, jest super, jeszcze Zyli w walce wieczoru, jak wygra, będę happy, jak chłopaki powygrywają swoje walki, będzie ogień.
Super stary, jesteśmy z ciebie dumni.
Fajnie.
Świetnie sobie poradziłeś.
Jestem jeszcze bardziej dumny, ale jeszcze potrzebuję z 3 minuty, żeby...
Ale zobacz, jakie jaja w ogóle, nie? Przed chwilą, kurczę, byliśmy u ciebie i ewidentnie psychicznie było na pewno ciężko.
Dużo gorzej, na pewno kurwa kontuzja ręki nie pomogła w zaczęciu walki dobrze, ale gdzieś tam początkiem wali na pewno ta adrenalina pomogła, żeby zapomnieć o tym bólu.
Prawdziwy gladiator z białogardzkich ulic.
Pozdro dla kumatych, nie zawsze trening czyni mistrza, co nie? <laughs>
Jaką osobę byś wybrał z frików, którą byś chciał rozwalić?
Nie wiem, myślę, że najpierw tego cepa Amadeusza, kurwa, i zamknąłbym wszystkim mordę.
Jestem!
Potrzebujemy kogoś z podbitym okiem teraz. Widzę, że masz podbite oko. Mamy coś na podbite oko dla ciebie. Proszę bardzo. Dziękuję. To jest jeszcze za to, że tak świetnie się pokazałeś. Mamy dla ciebie szczękę. Na następną walkę może ci się przyda. Witamy serdecznie białogardzkiego trenera zapasów, Damian Woźniak.
Witam serdecznie.
Słyszałem, że masz jakiś ważny cel, jakąś ważną akcję.
Założyliśmy z rodzicami wspólnie zrzutkę na zakup sprzętu sportowego dla dzieci trenujących na co dzień w tym klubie, jak i również dorosłych, bo też z niego korzystają. Niektórzy z nich bili się dzisiaj tutaj na gali, m.in. Adrian Wieliczko, Krzysiek Sowa, swoje walki wygrali. Chcemy zakupić sprzęt sportowy, nową matę zapaśniczą, sprzęt na siłownię, który jest niezbędny po prostu, jeśli mamy zadbać o rozwój dzieci i przyszłych pokoleń.
Dawaj, teraz ty, teraz ty.
Dziękuję bardzo za wywiad.
Dziękujemy również. Dobrze, że ciebie spotkaliśmy, bo cały czas nam gdzieś uciekałeś. Powiedz mi, stary, jak ci się podobała gala? Pomimo tego, że wiesz, pomimo jakichś tam dziwnych ekscesów.
Dawid naprawdę wysoko poprzeczkę podniósł, jeżeli chodzi o wszystkie gale w Białogardzie. Występ dziewczyn też mi się bardzo podobał. A wszystko mi się podobało.
Okej, mordeczko, mamy dla ciebie nagrodę pocieszenia. I proszę zjedz to na wizji.
Ja jestem twardy. Generalnie może i nie wystąpiłem przez gorączkę i chorobę, ale ja jestem twardy.
I oko dla ciebie. Mam jeszcze palca dla ciebie nawet.
O, Marcinek.
Miłość kwitnie na każdym kroku, na każdym rogu. Co pan myśli na temat przyszłości tak mojej gali? Czy ma szansę przebić się na tle innych?
A myślę, że Dawid zaczął jak na swój wiek i jak na jednak brak większego doświadczenia w organizacji gal. Zaczął od bardzo solidnego poziomu sportowego, organizacyjnego. No i wiadomo, że ludzie chcą więcej. Tak to jest, że jak sobie gdzieś tam zawieszamy poprzeczkę wysoko, to każdy oczekuje, że przyjdę za rok, za dwa, za trzy i dostanę coś więcej. Także jak zaczynasz bardzo nisko, to ludzi cieszy to, że jesteś troszkę wyżej. Jak zacząłeś dosyć wysoko, no to w tej chwili przede wszystkim on musi zastanowić się nad sformatowaniem następnego eventu.
Druga gala będzie jeszcze lepsza, nie? Bo będzie Anielka walczyła.
O, widzę, zobaczcie tutaj. Ładne, ładne dziewczyny będą walczyć. Dla takiej stalowej szczęki mamy dla ciebie szczękę na następną walkę.
Ale się boję, co wymyśliłeś. Zęby nie wypadły na szczęście, ale na pewno kiedyś się przyda.
To nie żadna podpucha. Mówiłem, że mocne? Widać, że dużo zjadłeś do przygotowania do gali.
Bardzo dobrze się przygotowałem do gali, jestem odporny na wszystko, dzisiaj byłem gotowy na każdy scenariusz.
Gotowy na cały scenariusz? To jest Kacper, a nie Mariusz. Teraz przejdziemy do szefa dzisiejszej gali, który zakończył świetnym poddaniem.
Jest skrojona afera, kurwa.
Jest skrojona afera, jeśli nie wiesz, kto cię skroił,
To Białogard wita.
to witamy w Białogardzie.
Witam w Białogardzie.
Pokaż mi mój łańcuch, czy nie?
A co, przepraszam już, bo kurwa pojebały się kolory.
Po tym zwycięstwie wrócisz do walk.
Trzeba już podetniesz, chłopie, co jak ja pojadę, kurwa, do Aquariusa.
Dobra, przepraszam, to jest to jest fajne.
A mogę z tobą jechać? Byś kierował?
No to a piłeś już? To prowadzisz, to prowadzisz.
A co, ty?
Jak piłeś, to prowadzisz.
Jeśli miałbyś wybrać kogoś z freak fightów, to kogo byś wybrał?
Pozdrawiam, Szczecinek. Salomon! Czekam na ciebie. Myślę, że Salomon trochę przegiął z tym, z Poznania chłopakiem, z tym handlarzem, bo tak się obstawiał tą purpurą, a tak naprawdę nic nie pokazał. Nic, w ogóle zero. Tą purpurę bym mu zerwał i oddał trenerowi, bo musi zweryfikować jego purpurę, bo to nie jest purpura.
Uwierz mi, że ja sobie kurwa na to nie pozwolę.
Powiedz mi, co z tym przeciwnikiem, co z tym przeciwnikiem nie zagrało?
No przeciwnik silniejszy, większy, bardziej doświadczony, no i przeleżał mnie całą walkę, wygrał lepszy. Taki sport, raz się wygrywa, raz się przegrywa. Chciałem udowodnić mu, że jestem lepszy w parterze, jeszcze wszedłem w ten parter. No, mój błąd, doświadczenie na przyszłość, No i co? No i niedługo wracamy. Denis Załęcki po ciebie i tak przyjdę.
Dojdzie do walki, także dojdzie, jestem honorowy.
Stary, przygotowany byłeś ewidentnie, już widziałem na ważeniu, że wyglądasz jak naprawdę mocny czołg, nie?
Gladiator, gladiator z Białogardu.
Bardzo mocna walka, bardzo twarda walka.
Starałem się dla was, żeby to było. Cieszę się, że wygrałem ciężkie trzy rundy. Pozdrawiam mojego oponenta. Postawił mocne warunki. Pozdrawiam.
Ogólnie tak, oponent jak najbardziej postawił mocne warunki i też powiem ci, jeżeli chodzi o osobowość, bo wcześniej rozmawialiśmy z nią, też bardzo sympatyczny facet.
Tak, mało takich jest, ale to się szanuje właśnie, że się jest normalnym. Podchodził sportowo do walki, a nie do jakieś tam wyzwiska, sranie w banie, tylko sport i to jest najważniejsze. Szacuneczek, panowie, a nie darcie ryja.
Szacuneczek, a nie darcie ryja.
Dziękujemy bardzo, że zostaliście z nami. Zapraszamy na następne edycje. Dziękujemy bardzo Dawidowi Walaskowi za możliwość uczestniczenia w tak świetnym wydarzeniu. Dziękujemy bardzo naszym widzom. Pozdrawiamy serdecznie.